Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Modlitwa w dzień świętego Jana. Jezu, Zbawicielu nasz, Tyś pozwolił Janowi Świętemu spoczywać na piersiach swych przy ostatniej wieczerzy, aby wynagrodzić go za niewinność serca i nadzwyczajne przywiązanie do swej osoby. Racz łaskawie i mnie udzielić podobnej gorącej miłości, abym tak jak święty Jan kochała Ciebie prawdziwie, kochała Twoją świętą naukę, szła wszędzie za Tobą, nie lękając się szyderstw i złośliwości ludzkiej, a nawet cierpień i męki dla wiary i imienia Twojego świętego. O wielki apostole, któryś szedł za pojmanym Jezusem śmiało aż na górę Kalwarii i stałeś z Maryją i niewiastami pod krzyżem umierającego Zbawiciela. Tyś w nagrodę swej wierności i miłości został oddany w opiekę Najświętszej Marii Pannie. Uproś mi, błagam Cię, miłość krzyża, aby była przewodnikiem i światłem życia mego, i oddaj mię Matce Najświętszej w opiekę, i abym pod jej macierzyńską strażą bezpiecznie przepłynęła przez to życie do szczęśliwego porta wieczności. Amen. Módlmy się. Boże, Ty nam objawiłeś tajemnicę Twego Słowa przez świętego Jana Apostoła. Oświeć nasze umysły, abyśmy pojęli i umiłowali naukę, którą głosił. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Amen. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi i strzeże, a anioł dobrej myśli towarzyszy Ci na wszystkich Twoich drogach i umacnia we wszystkim. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.